Staraliśmy się tutaj na wystawie pokazać przekrój działalności artystycznej mojego ojca, Jana Sieka. Są to prace z różnych okresów, ponieważ był bardzo twórczą osobą i aktywnie funkcjonującą w środowisku artystycznym. Prezentujemy takie główne rzeźby, które możemy sami oglądać w Krakowie, jak Hutnicy przed A G H, Święta Barbara, pomnik pomordowanych ofiarom hitlerowskim na cmentarzu Rakowickim, jak również kameralne prace, które wykonywał w zaciszu domowym. Także myślę, że są to na tyle zróżnicowane tematy, gdzie każdy może coś się dowiedzieć albo o zawodzie rzeźbiarza, albo o Janie Sieku jako artyście, który nam towarzyszy swoją pracą twórczą.
Tutaj są niektóre pomniki czy rzeźby tak ogromne, tak monumentalne, że aż trudno uwierzyć, że autorem może być jedna osoba.
Dokładnie i nie tylko w sztuce był osobą bardzo pracowitą, bardzo um, angażującą się, także um, jest to dla mnie też ogromna tajemnica, której chyba tłumaczy tylko wielki talent ojca.
Widzimy tutaj przykłady czy też projekty niektórych późniejszych realizacji, ale są także zdjęcia, na których między innymi pojawia się pani tata przy pracy choćby, więc tak jak gdyby uczłowieczamy troszeczkę rzeczywiście tą jego twórczość.
To prawda. Myślę, że często spostrzegamy bardzo monumentalnie artystę, a jednak to jest bardzo ciężka fizyczna praca i to faktycznie może jest na tej wystawie bardziej uwidocznione, taka strona ludzka tego zawodu.
Te zdjęcia to są zdjęcia, które były robione właśnie przez Państwa, czy zdjęcia, które docierały z różnych stron podczas realizacji od autorów?
Są to zdjęcia z, właściwie od wczesnych lat po ostatnie lata twórczości, z bardzo różnych źródeł, ale wiele wykonywanych też przez kolegów artystów, przez innych rzeźbiarzy, także zamawiających w trakcie na przykład montażów lub realizacji, więc jest to pokazane z różnych stron.
Pani ma swoje ulubione rzeźby czy prace taty?
Bardzo lubię pomnik, projekt do pomnika Stanisława Wyspiańskiego, który jest przy wejściu, ponieważ uważam, że nie został jeszcze uhonorowany należycie akurat ta postać i myślę, że jest ciągle aktualny po prostu.